Jaki piękny dzień na udawanie burmistrza. Cudownie być mną, tak pięknie mnie zwą burmistrzem.
Żadnego sportu!
I wiecie już jak, o tak, zabawnie być burmistrzem. Ja znam przepisy w mojej grze i jeśli zechcę, to zmienię je. Jestem wodzem i sobie rządzę. Jestem szefem i lubię, gdy słuchają mnie. Od dziś tytuł mam. Niech każdy go zna, pan burmistrz. <laughs> Jestem burmistrzem, nowiutki strój mam. To ja! Od dziś pan burmistrz. Deptać jabłka miło mi, a dzieciom zabrać piłkę kij. Dać słodyczy tyle, że zjedzą zemdlije. I od początku zacznę znów, jak dobrze być mną. Tak pięknie mnie zwą pan burmistrz. <laughs> Ja wierzę, że wy zaufacie mi, że ja mam być burmistrzem.